Mogę nie żyć, bylebyś tu żyła kosztem moich wszystkich przeżyć. Bylebyś tu żyła, będąc się codziennie cieszyć. Bylebyś tu żyła, lata ze mną już nie mierzyć.
Phantom, Phantom,
Mogę nie żyć, bylebyś tu żyła kosztem moich wszystkich przeżyć. Bylebyś tu żyła, będąc się codziennie cieszyć. Bylebyś tu żyła, lata ze mną już nie mierzyć. Oddam wszystko, każdy skrawek ziemi, moje serce co się mieni. Każde me uczucie oprócz tego, co się zmieni. Każdy kwiat na ziemi, byśmy duży ogród mieli. Mówię szczerze, nie ma nikogo, co pięknie tak wygląda co dnia. Nie ma nikogo, co miłość tak uwiarygodnia. Nie ma nikogo, co uczuciami mnie nawodnia.
Phantom, Phantom.
To poezja. Piszę wiersz o tobie, opisując ciebie Bogiem. Ciągle myślę, że znowu pojawisz się za rogiem. Piszę wiersz o tobie, tęsknię ciągle za dialogiem. Ciągle myślę, że znowu samotnie przejdę bokiem. Tylko tęsknię. Myślę, że zobaczymy się tylko we śnie. Mogę nie żyć, bylebyś tu żyła kosztem moich wszystkich przeżyć. Bylebyś tu żyła, będąc się codziennie cieszyć. Bylebyś tu żyła, lata ze mną już nie mierzyć. Mogę nie żyć, bylebyś tu żyła kosztem moich wszystkich przeżyć. Bylebyś tu żyła, będąc się codziennie cieszyć. Bylebyś tu żyła, lata ze mną już nie mierzyć.
Phantom, Phantom.